Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś nie będziemy się w sumie wcale brudzić, bo dziś chciałbym Wam coś opowiedzieć. A chciałbym Wam opowiedzieć o kupnie auta w Holandii. Jak pewnie wiecie, na co dzień pracuję właśnie tutaj w Holandii. No i chciałbym Wam powiedzieć mniej więcej, jak wygląda zakup tutaj auta i sprowadzenie go do Polski. Co prawda większość aut chyba i tak jest sprowadzanych z Niemiec, ale dużo też przyjeżdża aut właśnie z Holandii czy z Belgii. I chciałbym Wam mniej więcej przybliżyć, co trzeba zrobić, żeby takim autem, powiedzmy, przyjechać do domu i ewentualnie jeszcze jak to auto można sobie samemu sprawdzić. To może zacznijmy sobie od tego, co zrobić, gdy już sobie, powiedzmy, upatrzymy auto, jakieś sobie znaleźliśmy, spodobało nam się, no i postanowiliśmy je kupić. No to jeżeli zdecydowaliśmy się na zakup auta, pierwsze co musimy w sumie jechać do RDW, to się nazywa tutaj, to jest taki chyba nasz Wydział Komunikacji i tam musimy wyrejestrować auto. Płaci się tam około 10 euro, czy może troszkę ponad i to auto zostaje po prostu tak jakby wykasowane z ewidencji, czy tutaj z Holandii. Zdać musicie tam oczywiście tablicę, a dostajecie taki certyfikat, że to auto zostało tak jakby wymeldowane już na stałe z Holandii. No i poprzedni właściciel nie musi w sumie już nic załatwiać, bo to auto jest wymeldowane, nie ma go tutaj, także on też jest po prostu tak jakby <laughs> czysty. Jeżeli zabieracie auto lawetą, to w sumie już sprawa załatwiona. Pakujecie sobie auto na lawetę i wieziecie je do Polski. Natomiast jeżeli chcecie wracać tym autem na kołach, no to tutaj troszeczkę już więcej trzeba załatwiać. Przede wszystkim ważne jest to, żeby auto miało przegląd. No to chyba już akurat wiadomo, to podstawowa rzecz. Ale jeżeli mamy ten przegląd i chcemy autem wracać na kołach, no to musimy sobie wykupić ubezpieczenie. Ubezpieczenie tutaj, akurat nie wiem w sumie czy w całej Holandii, ale tutaj w moim mieście, które mam najbliżej, wykupuje się na stacji PKP, u nas to się nazywa stacja PKP, czyli tam, gdzie jeżdżą pociągi, tam się wykupuje ubezpieczenie. Nie powiem Wam teraz dokładnie ile, bo ostatnio wykupywałem chyba ze 2 lata temu, ale były dwa warianty, z assistance i bez assistance. Myślę, że jedno było gdzieś koło 60 kilku euro, a te droższe było około 90. Także tutaj już decyzja by też należała do Was, które tam chcecie ubezpieczenie, czy te tańsze, czy te droższe. No i po prostu tam sobie je wykupujecie. No i kolejną i ostatnią sprawą, którą potrzeba, no są tablice rejestracyjne. Tablice wywozowe muszą być białe i czarne znaki, czyli tak jak u nas, białe tło, czarne znaki. Normalnie Holendrzy mają żółte tło i czarne znaki, ale akurat takie mają tablice wywozowe i takie auto musi posiadać, jeżeli jest wywożone z tego kraju. No i jeżeli chodzi o tablice, w sumie to możecie sobie je kupić. Tam, gdzie wykupujecie ubezpieczenie, prawdopodobnie mogą też Wam zaproponować wyrobienie takich tablic. Koszt myślę około 10-20 euro, zależy gdzie to wyrabiacie. Ale też może wiecie, może widzieliście, że dużo ludzi robi sobie po prostu samemu takie tablice. Ważne, żeby było białe tło i czarne znaki. I niektórzy nawet robią to zwykłymi markerami, czyli piszą numery i przyczepiają tak te tablice do auta. Ja powiem szczerze, kiedyś kupę lat temu też jedno auto tak miałem przyprowadzone i tu w sumie nikt się tego tak bardzo nie czepiał, z tego względu, że te tablice i ubezpieczenie ważne są tylko 2 tygodnie. Jeżeli się wykupi ubezpieczenie, dostaje się taki znaczek okrągły, zielony i przykleja się go właśnie na tylną tablicę, żeby po prostu policja mogła sobie tam ewentualnie odczytać podczas jazdy, żeby nie było konieczności zatrzymywania tego auta. No i bynajmniej w moim przypadku, ani w przypadku moich tam takich bliższych znajomych nikt nigdy nie miał z tym problemu. No i jeżeli mamy te trzy rzeczy, czyli auto wyrejestrowane, w zamian dostajemy ten certyfikat, czy jak ten papier się w sumie nazywa, mamy wykupione ubezpieczenie, mamy aktualny przegląd, no i mamy tablicę, możemy normalnie autem jechać do domu. Jeśli chodzi o koszty, to tak jak mówiłem, ubezpieczenie w zależności, które wybierzecie, ale myślę, że możecie się zamknąć w maksymalnej kwocie 100 euro, z tym, że jeżeli załatwicie sobie wszystko sami, bo jeżeli wynajmiecie jakąś firmę, bo też są takie firmy, które się specjalizują w załatwieniu tych wszystkich papierów wywozowych, no to myślę, że nie mniej niż 150 euro taka firma sobie za wszystko będzie żądała. Także to wybór też należy do Was, co wolicie. Jeżeli sami, to gdzieś koło stówki, no jeżeli ktoś za Was to zrobi, to około 150. No to myślę, że jeśli chodzi o eksport, to już wszystko wiemy. W sumie tak zaczęliśmy od dupy strony, można powiedzieć. A teraz pokażę Wam mniej więcej, jak auto sobie sprawdzić samemu. Być może wiecie, a być może nie, nie wiem, ale tutaj w Holandii wszystkie takie najważniejsze dane auta zapisywane są w tablicach rejestracyjnych.
Takie jak model, kolor, pojemność i tak dalej, wymiary i to wszystko, łącznie z datą przeglądu i ubezpieczeniem. No i w takim przypadku, powiedzmy, policja nie musi Was w ogóle zatrzymywać, żeby sprawdzić Wam aktualny przegląd czy ubezpieczenie. Wystarczy, że jedzie za Wami i wpisze w Wasze tablice w jakiś tam system, który pewnie posiada i wiedzą już wszystko na Wasz temat. Może nie na Wasz temat, bo tam są dane tylko auta, chociaż policja może ma i dane też właściciela, ale ogólnodostępne są tylko dane auta, przeglądów właśnie i ubezpieczeń, czy wszystkie jakiekolwiek dane możliwe. Ale policja być może ma więcej tych danych. A teraz właśnie pokażę Wam, jak sobie to samemu sprawdzić. Weźmy sobie dowolne, przykładowe auto. Ja tutaj zaraz wyjdę i zobaczymy jakieś tutaj naprawdę losowo wybiorę auto i sprawdzimy sobie jego dane. W sumie to może lepiej pokażę na swoim aucie, a nie na czyimś, żeby później znowu nie było jakichś nieporozumień czy coś takiego. A już właśnie widzicie moje poprzednie auto, jakie kupiłem kiedyś, no kilka lat temu już dobre. Także możemy sobie na przykład wziąć właśnie tę tablicę i pokażę Wam na właśnie tym przykładzie, jak to działa. No to jak widzicie na zdjęciu, auto miało numery 56 D V J K. No i wystarczy sobie to wpisać w wyszukiwarce Google. No i wcisnąć szukanie. I praktycznie możemy sobie otworzyć dowolną ze stron, która nam się wyszukała. Weźmy sobie pierwszą lepszą. I właśnie tutaj możemy już poznać podstawowe dane auta. Jak widzicie, są tu niemal wszystkie dane. Są dane, ile kosztował, jak był nowy, model, marka, kolor, jakie paliwo. Wszystkie dane praktycznie. Kiedy był przegląd, ostatni przegląd był tutaj widzicie 4 sierpnia 2015. No i po tym przeglądzie już był w moich rękach, także już tutaj w Holandii go nie było. Ale możecie naprawdę, no jak widzicie, wszystkie niemalże dane na temat tego auta tutaj zobaczyć. Jak zauważyliście też jest tutaj dużo innych stron. Weźmy sobie następną, na której praktycznie te dane są dokładnie takie same. Wszystko to, co szukamy, no tutaj akurat trzeba jeszcze raz wpisać. To nie ma żadnego problemu, bo można wpisać, oj, to było 50, 56, DVJK i tu to samo nam prawdopodobnie pokaże. Tak, jak widzicie też Audi A4, Audi A8. Wszystkie dane niemalże się zgadzają. Tutaj za opłatą można jeszcze sobie właśnie dobrać dodatkowe opcje, czyli jakieś tam właśnie informacje na temat przebiegu i jakieś tam inne różne, jak widzicie, są tutaj do wykupienia, bo to jest oficjalna strona właśnie RDW, czyli można powiedzieć Wydziału Komunikacji, o którym Wam już tam wcześniej mówiłem. No to myślę, że to chyba będzie tyle, jeśli chodzi o sprawdzanie auta sobie po prostu w wyszukiwarce. Będziecie wiedzieć już, jak to zrobić. No, część z Was może wiedziała, że jest taka opcja, że można sobie po prostu po tablicy znaleźć auto. Ale teraz chciałbym Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, po której też możecie mniej więcej, powiedzmy, wiedzieć, czy auto ma prawdziwy przebieg, czy nie. Ja już sobie, jak widzicie, uruchomiłem aplikację. Ta aplikacja to takie, można powiedzieć, nasze polskie Allegro. Są tutaj wszystkie rzeczy, łącznie oczywiście z samochodami. I weźmy sobie model właśnie Audi A4, taki jak ja posiadam. Rocznik od, no niech będzie od 2008. No i zobaczcie teraz, tu przewinijmy sobie trochę dalej. I te auta, które w ogłoszeniu mają taki zielony znaczek, taki oznaczenie, taki ptaszek tak zwany, są to auto, które posiadają certyfikat NAP. No i te auta, można powiedzieć, że mają prawdziwy przebieg. I tutaj już na podstawie tego możemy właśnie stwierdzić, że to auto było tam serwisowane i przebieg był zazwyczaj zawsze w sumie zapisywany przy wszystkich przeglądach, także takie auto jest po prostu pewne. Tutaj no widzicie, że nie wszystkie akurat auta mają ten certyfikat. Myślę, że większość chyba nie ma. Przeważnie te nowsze mają, ale z tych starszych to już nie zawsze. I to właśnie jest takim odzwierciedleniem, powiedzmy, prawdziwego przebiegu. No i chyba to by było wszystko, co chciałem Wam pokazać. Mam nadzieję, że komuś z Was się to przyda, bo być może kiedyś ktoś będzie chciał kupić sobie auto w Holandii. No i będzie mógł sprawdzić właśnie tym sposobem, który Wam pokazałem. Dodam, że właśnie no to jest sposób całkowicie darmowy, tutaj się za to nic nie płaci. Oczywiście jeżeli chcemy, no to tak samo jak i w Polsce możemy udać się właśnie do jakiegoś serwisu, bądź tak jak tutaj właśnie w tym Wydziale Komunikacji, za opłatą te dane wszystkie też nam udostępnią i będą one już wtedy w 100% pewne.
Także ja dziękuję Wam za obejrzenie. Cały czas Was zapraszam do oglądania moich innych filmów. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. No i jak zawsze pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.